Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w grę Test Drive w wersji na komputer Commodore 64. Gra ta została wydana przez firmę Accolade w roku 1987. Jest to pierwsza z pierwszych części tej serii. Celem tej gry jest przejechanie 5 odcinków jednej trasy. Do dyspozycji mamy 5 licencjonowanych samochodów, oczywiście sportowych, co na tamte czasy no jest dość zadziwiające. Oczywiście pozytywnie. Mamy tutaj wybór pojazdu, na dole są wszelkie informacje na jego temat, między innymi typ silnika, ale wydaje mi się, że najważniejszymi informacjami są prędkość maksymalna oraz przyspieszenie od 0 do 60 mil i od 0 do 100 mil. Mamy Lotus Esprit Turbo. Drugim samochodem jest Lamborghini Countach. Trzecim jest Porsche 911 Turbo. Trochę podgłoszę. Czwartym Ferrari Testarossa. I ostatnim z tych wszystkich Chevrolet Corvette. Ja najchętniej na samym początku przejadę się Porszakiem. Zobaczymy, na co go stać. Fajne jest to, że w momencie wyboru kolejnego samochodu gra się już nie doczytuje. Po prostu wszystkie 5 samochodów jest już wczytanych do pamięci i można sobie fajnie to przeglądać. Także podoba mi się to. Po wybraniu samochodu mamy taką oto animację. Szczerze mówiąc, gdy pierwszy raz tą animację zobaczyłem, no zdziwiłem się troszeczkę, że kierowca tak oszczędza ten samochód. Zamiast ruszyć z piskiem opon, to on tak sobie po prostu spokojnie rusza. Jak jakimś zwykłym samochodem. No ale cóż. Może cieszy się, że sobie go kupił i... No i właśnie oszczędza go.
Albo zostawia go właśnie na tego typu wyścig, który jest przed nami. W momencie ładowania gry mamy już kokpit. O, gra się właśnie wczytała. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to naprawdę niezła grafika, jak na tamte czasy. Jednemu na pewno szczęka opadła, jak to zobaczył. Wygląda to bardzo dobrze. Kokpit jest bardzo ładnie odwzorowany. Wiele detali. Na środku kierownicy można zauważyć białą kropkę, która reprezentuje pozycję daną. Aktualną pozycję po prostu skrętu kierownicy. Jak widać, kierownica się też sama nawet troszeczkę skręca, tak bardziej dwufazowo można powiedzieć, w jedną stronę. Na górze po lewej stronie mamy radar, który nam pokazuje obecność policji, patrolu policyjnego. Po prawej stronie mamy lusterko wsteczne. W grze tej mamy skrzynię biegów manualną. Nie można wybrać sobie automatu. Biegi należy zmieniać przyciskiem Fire. Trzeba też uważać, bo przy wychyleniu manetki w górę dodajemy gazu, ale trzeba uważać, żeby za bardzo samochodu nie wyżyłować, bo po prostu silnik się spali i stracimy życie tak zwane. Kiedyś też się tak mówiło. Mamy 5 prób. Możemy 5 razy po prostu sknocić sprawę. Może to być poprzez wypadek, bądź poprzez złapanie się przez policję. Ogólnie jeszcze jest taka sprawa, że można sobie kliknąć przycisk na klawiaturze z literką D i wtedy będziemy mieli widok na skrzynię biegów. Z tym, że ja wolę jednak, żeby to było wyłączone, bo i tak w momencie, gdy zmieniamy biegi, ta skrzynia się pokazuje. Ale warto kliknąć sobie na literkę V, co włącza nam cyfrowy prędkościomierz i obrotomierz. No jest to moim zdaniem bardzo fajne, bardzo przydatne. Ok, w takim razie ruszamy. Wrzuciłem jedynkę teraz. Dwójeczka wchodzi. Jak widzicie, no w dzisiejszych czasach gra ta może wyglądać śmiesznie, zwłaszcza to, w jaki sposób ona się porusza. No nie chodzi zbyt super płynnie, ale jak na tamte czasy ta płynność jest naprawdę zadowalająca. Przy takiej grafice jest ok. Nie ma co narzekać. Także to już mnie się podoba na przykład osobiście. Fajne jest też to, że po prawej stronie na tej skalnej ścianie mamy takie jakby wybrzuszenia i krzaczki, no co jeszcze bardziej wzmaga wrażenie ruchu samochodem do przodu. No jak słyszycie, radar nam pokazuje policję z tyłu, w lusterku wstecznym widoczna była przez chwilę policja, no ale niestety nie dali rady nas dogonić, za szybko już jedziemy.
Co już, szczerze mówiąc, nie za bardzo mi się spodobało, to to, że nie było słychać żadnego dźwięku syreny policyjnej. No to jest jednak moim zdaniem nie w porządku. No czasami można nawet tej policji po prostu nie zauważyć. No jak widzicie, mamy teraz kraksę. Szyba nam poszła. No i zaczynamy od początku. Znaczy oczywiście od tego samego miejsca zaczynamy. Słychać takie dźwięki, nie wiem, to chyba są dźwięki jazdy po poboczu, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Fajne jest to w tej grze, że jest kilka modeli, jak widzicie, samochodów cywilnych. Co też bardzo mi się podoba, to to, że samochody te występują w różnych kolorach. Może być na przykład ciężarówka w kolorze, jak widzicie, turkusowym, żółtym, czerwonym. Fajna sprawa. Jest to w miarę duże urozmaicenie jak na tamte czasy. Samochód teraz mi automatycznie hamuje, ponieważ przejechałem pierwszy poziom. Jest to stworzone w taki sposób, że po prostu zatrzymuje się na stacji benzynowej, żeby zatankować samochód. Po chwili wczytywania gry mamy dość ładną planszę pokazującą postój na stacji benzynowej. Mamy też informacje o średniej prędkości, o czasie przejazdu, no i o przyznanych punktach. Jedziemy dalej. 55 ograniczenia. No my już jedziemy ponad stówkę. Oczywiście w milach. No, za późno skręciłem. Wjechaliśmy w ścianę. Ej. Gra ta nie jest wbrew pozorom taka łatwa. No, fajne są też urozmaicenia na trasie, jakieś, nie wiem, dziury czy jakieś wyboje leżą. No, nie wiem dokładnie, co to jest, ale fajnie, że są takie urozmaicenia. Też to się chwali. O, ledwo, ledwo co się zmieściłem przed przepaścią. Ajajajajaj. No, trzeba uważać.
Ciężko się wyprzedza w tej grze. Zawsze nie wiadomo, czy się zahaczy, czy nie. Dźwięk w tej grze też jest wystarczający. Samochody dość fajnie brzmią, jak na możliwości Commodorka. No, dźwięk opon też jest fajny, no, radar też bardzo fajnie brzmi. No niestety, tak jak mówiłem wcześniej, no szkoda tylko, że nie ma tej syreny policji. To by też było nawet, to by dodawało takiego smaczku tej grze, temu charakterowi tej gry. Szkoda, szkoda, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Coś nie widzę za bardzo policji. Coś za spokojnie jest. Zobaczymy. No, teraz już w ogóle jest spokojnie. Jak widzicie, spadłem z przepaści teraz. Tylko że spadłem w przepaść. Z tym, że tu jest kolejny mankament. Szkoda, że nie ma animacji spadania po prostu, tylko od razu, no, ta szyba to zawsze lubi pękać przy każdej byle okazji. Szkoda. No jednak trzeba mieć na uwadze, no, ograniczenia komputerka. Piąteczkę wrzuciliśmy teraz. 130 mil na godzinę. No już sporo, jak na ten samochód. O, no i widzicie. No i trudno. Dobra. Okej. Mamy game over. Ponad 5000 punktów. No bardzo słabo. Nawet się nie załapie na ranking. Przejedziemy się jeszcze jakimś innym samochodem. Sprawdzimy sobie go. Mamy tutaj wybór. Możemy zagrać jeszcze raz tym samym samochodem, bądź wybrać inny. No i my wybieramy inny samochód. No, muzyka jest taka dosyć spokojna, taka nie wybijająca się z tłumu. No bardziej moim zdaniem pełni rolę tła niż jakiegoś super motywu muzycznego, no ale nie przeszkadza. Taka imitacja gitary basowej i perkusji. Może być.
No, przejdziemy się Ferrari Testarossa. No i nasz kierowca znowu spokojnie. A pozory mylą. No, muszę przyznać, że ten kokpit wygląda świetnie. Super kierownica, logo Ferrari. Wiadomo, nie jest może jakieś super dokładne, ale każdy się domyśli, o co chodzi. Widać nawet wskaźnik poziomu paliwa i wskaźnik poziomu oleju. No bardzo fajnie. Ładnie to wygląda. Podoba mi się też to, że komputer zapamiętuje to, że włączyłem sobie cyfrowy licznik. Bardzo mi się to podoba. Jak widzicie, Ferrari zdaje się być szybsze niż Porsche. Przynajmniej na początku przyspieszenie ma lepsze. Co ciekawe, w tych danych technicznych jest na odwrót. Nie wiem dlaczego, ale podane jest, że ma po prostu słabsze przyspieszenie. Nie wiem, dlaczego tak jest. Być może mnie się tylko to tak wydaje, nie wiem. No, mamy kolegów naszych. No i znowu, ktoś może nawet nie zauważyć tej policji, przez to, że jej nie słychać, no ale mniej stresu. Zawsze jest jakiś plus. No, muszę przyznać, że zasuwamy nieźle. 164 mile na godzinę. No, ten samochodzik jest całkiem zacny, muszę przyznać. O, chyba trzeba będzie przyhamować. Ojej, ale fuksem mi się udało przejechać. Już myślałem, że będzie po prostu skucha. No, bardzo ładnie. No, w tą grę gra się naprawdę bardzo fajnie. Polecam wam sprawdzić sobie ją osobiście. Naprawdę jest bardzo wymagająca. W ogóle stare gry z tego słyną. Są po prostu o wiele trudniejsze niż w dzisiejszych czasach. No i są po prostu bezwzględne w swoich zasadach. No, rzadko kiedy była jakaś opcja typu continue czy save. No to rzadko. Poza tym podoba mi się to, że może grafika jest śmieszna w porównaniu do dzisiejszych gier, ale fajne jest to, że często musieliśmy sami sobie coś jeszcze, że tak powiem, w głowie wyobrazić. Po prostu te gry bardzo pobudzały wyobraźnię. Zwłaszcza gry RPG na takich starych komputerach. To chodziło się białym ludzikiem po kilku pikselach i człowiek sobie sam musiał wyobrazić dodatkowo, gdzie idzie, jak to wszystko wygląda. No, ale ma to swój smaczek, ma to swój urok. No, jest coś w tym fajnego. No, poza tym no, te pikselki są naprawdę urocze. No.
Grałem przez długi czas w nowsze gry, ale muszę przyznać, że te stare mają jednak w sobie coś. I naprawdę wciągają. Poza tym fajnie jest widzieć, jak twórcy musieli się nakombinować czasami, żeby na takich słabych maszynach coś w ogóle zrobić. Zresztą widać to na wszelkich demach scenowych na Commodorku. Często będę pewnie za bardzo słodził temu komputerowi, no ale niestety no, wychowałem się na nim, także sentyment mam do niego ogromny. Jest wiele świetnych dem scenowych, które no niesamowitą grafikę pokazują, niesamowite umiejętności tych koderów. No ostatnie soki wyciskają z tego komputera. No, też na pewno będziemy testowali nowsze gry na Commodorka, bo po prostu <laughs> na ten komputer nadal wychodzą nowe gry, także no jest co robić na nim. No. No i co, no. Wypada już powolutku zacząć podsumować tą grę. Zacznę może od zalet tej gry. No, na pewno grafika. No, grafika jest bardzo dobra. I wbrew pozorom płynna. Płynna animacja. Podoba mi się też dźwięk. Bardzo fajnie jest zrobiony. Oczywiście, wiadomo, oprócz czego. Grywalność też stoi na wysokim poziomie. Gra jest wymagająca i daje satysfakcję. Bicie rekordów swoich kolegów. No i wiadomo, no 5 licencjonowanych samochodów to też jest coś. No ale niestety muszę jeszcze przejść do mankamentów tej gry. Na pewno brak dźwięku syreny policji, to na pewno. No i niestety, ale no nie wiem, może ma to związek z ograniczeniami technicznymi tego komputera, ale chociaż niekoniecznie, bo na innych wersji, w innych portach też tak jest. No po prostu jednak mogliby się autorzy postarać o więcej lokacji, bo 5 odcinków tej samej trasy, no co prawda trasa jest dość ciekawa, no bo nie codziennie się jeździ po takiej trasie, gdzie mamy przepaść z jednej strony, a z drugiej ścianę, ale jednak na dłuższą metę gra troszeczkę może znużyć przez tą powtarzalność krajobrazu.
No i co? No i wydaje mi się, że z mankamentów to będzie chyba wszystko, no bo gra jest ogólnie naprawdę fajna, no. Także będę się starał oceniać gry w skali od 1 do 10 i będę się starał być w miarę obiektywny, żeby mieć na uwadze to, kiedy ta gra została stworzona. Będę się starał postawić też w takiej sytuacji osoby, która żyła w tamtych czasach bardziej. I też nie będę miał na uwadze przyszłych, kolejnych części na przykład tej danej gry. Dlatego oceniam tą grę na 8 na 10 punktów. Także wydaje mi się, że ta ocena jest ok. No i jak najbardziej gra jest w porządku i bardzo Wam ją polecam, żebyście sobie sami spróbowali w nią zagrać. I dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne testy retro gierek. Na pewno będzie wiele gier na Commodorka, ale znajdą też się gry na Amigę, na stare konsole, na przykład Super Nintendo, bądź Sega Genesis, no i poczciwego SNES-a też na pewno coś się znajdzie. Także dzięki wielkie i trzymajcie się do następnego.